Dobra, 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 lecimy. Możemy znowu... Był ten event znowu z przebudzeniem trolla. Patrzcie, mamy minus dziewięćdziesiąt, więc jest bardzo blisko, więc musimy się tu po prostu udać i go uśpić. Eee, no szkoda, że tej opcji nie mam dostępnej. Musimy więcej many naturalnej zdobyć. To nam by mocno pomogło. Dobra, na razie go uśpimy i jedziemy dalej. Jak nam się nabije, tak, w sumie nie będzie, nie będę brał tych kart z many, z naturalnej magii, bo to się nie opłaca za bardzo. Korzeń mandragory i znowu nam się miksturka zrobi do magii cienia, więc bardzo fajnie. Kolejni studenci, tylko jeden. Nowe karty z magii cienia. Nie przyda się. Nie przyda się. Nie przyda się. No dobra, weźmiemy to i postawimy gdziekolwiek, szczerze mówiąc. Nie ma to większego znaczenia, bo magia cienia nam się zupełnie nie przyda. Z magii światła tymczasem mamy łóżko ulepszone, trophy room, który się nie przyda. Ulepszają reputację z inkwizycją. To się chyba, to łóżko się chyba najbardziej przyda. Ulepszę kolejne łóżko, które będzie miało szansę negatywny trait mm, zdjąć z jednego ze studentów. No, z tym trollem trzeba uważać. Zbieramy manę i w następnym, i następnym razem spróbujemy go uśpić na dłużej troszeczkę. Okej, znowu magia światła. Nowe elfy. Rzecz w tym, że im więcej studentów, tym lepiej, więc ja wezmę te nowe elfy. Tutaj mamy jakiś event z rodzicami znowu. Znowu, nie. Tak, scholarship znowu. Nowe karty studentów mogę. I studentów wilkołaków, więc wiecie co, weźmiemy studentów wilkołaków, bo oni są jakby zdrowsi. No to, to nam sporo pomoże. Będziemy mieli teraz dużo studentów nowych. Elegancko. Świetnie. No, sporo ich przyszło. Dobra, kolejny sezon. Dobra. Vigilant. Na Paladyna znowu nie mogę zrelolować. Mogę zobaczyć file studenta. On ma na trzecim poziomie. Ciekawa sprawa, powiem wam szczerze. Bo on ma tak. Świętą na czwartym, heroizm na trzecim, więc on powinien mieć chyba możliwość zostania paladynem. Zastraszony przez wilkołaka, ale jaja. Błogosławieństwo Białego Smoka. Chosen by the Light.
Nie wiem, dlaczego on nie może zostać paladynem. Nie rozumiem tego jeszcze. Może to jest potrzebny specjalny trait do tego, nie wiem. Dobra, zaakceptujmy to, co jest. E, Priest. Też w porządku. No paladynem też zostać nie może. Vigilant. Kurczę, już mielibyśmy questa prawie zrobionego z tym Vigilantem. Dziecko ołtarza. Priest. Anioł! No ciekawa sprawa, paladynem też nie może zostać. Ej, no co jest? Anioł. Chosen by the Light, większa szansa, że dostaną ten trait. Bardzo fajnie. Mistrz rytuału, naturalna magia. Też nie może zostać paladynem. Wyższy kap, wysoki kapłan, coś w tym stylu. Też nie może zostać paladynem. Ale to też się przyda. Altar Child też, Vigilant kolejny. Squire. Też nie może zostać paladynem. Poszukiwacz przygód, Vigilant. Okej, fajnie, że kolejni studenci ukończyli naukę. Ale no to nas nie przybliża do celu w żaden... Czekajcie, no co z tymi paladynami? Żeby wytrenować tych, to, taką przyszłość studentom, muszę się fokusować na poszczególnych, na y, tych właśnie typach magii. Święta magia i heroizm. I w jeśli y, zostaną wypełnione te wymagania, automatycznie będzie oferowana ta opcja studentom na koniec ich studiów, y, o, póki objective nie zostanie ukończony. Kurczę, no, no, no nie wiem, no. Trophy Room. Y, Okej, okay, Retribution się nie przyda. No okej, no mo mogą stać się ambitni, tylko ja nie mam gdzie tego wsadzić za bardzo tutaj. Kupimy chyba zaraz kolejne, kolejne karty i zobaczymy, co nam tam dropnie. Właściwie od razu kupmy. Lightroom. Świetnie, to by się przydało. A to? Aha, potrzeby się nie rosną tak szybko. Arcane Room się nie przyda. Weźmiemy to i ulepszy, ulepszymy ten... O, ulepszymy to. To się może przydać. Patrzcie, jak mana teraz szybko napierdziela. Przydało się, nie? O, świetnie. Idziemy do trolla. To jest to. To jest to, czego potrzebujemy. Uśpimy go i dostaniemy prestiż. Świetnie. Bardzo dobrze. Magia światła się podbiła znowu. E, Priesthood. Na stałe ulepsza nauczyciela. I bierzemy to w ciemno, bo to się może przydać też. E, I damy to tutaj. Znaczy, w sumie, czy to się tak mocno przyda? Ten cheese możemy tutaj spokojnie na czynniki pierwsze rozłożyć. pięćdziesięciu dwóch studentów. Co my tu mamy? Teaching Tools. Library. Spellbook. E, ok, library, library się przyda. E, Artefakty w tym pomieszczeniu będą wydajniejsze, ale ja nie mogę... Nie mogę nigdzie tego postawić. A to ci. Dlaczego? A, bo ja to do pokoju mogę wstawić. Tylko że nie mam pokoju, do którego mógłbym to wstawić. Okej, dobra, nieważne. Opcjonalnie mogę to rozłożyć na pięćdziesiąt złota. Opcjonalnie. Wiecie co? I zrobię tak. To się nam może bardziej opłacić. Połowa za nami. A paladynów jak nie było, tak nie ma. Ser. Rozłożymy na czynniki pierwsze. Mana się znowu nabiła na magii światła. Czy to się przyda? Magia święta, herbalizm. Odważny ser. Dobra, weźmiemy to. I to wrzucimy gdzie? No właśnie nigdzie, bo nie ma znowu miejsca na to. Z tego co widzę. Jakieś pokoje do nauczenia. O, a, dobra, nieważne, bo to się rzucało ogólnie na szkołę całą, okej. Kolejny student, a właściwie kilku, świetnie. Okej. Nie jest tak źle. Ten quest myślę, że będziemy w stanie zrobić, mimo że jeszcze sporo brakuje, ale może sobie damy radę. Okej, idziemy znowu do trolla. I tym razem też mu podbijemy jakby spokój, żeby on sobie spał. Okej. Jakaś donosicielka mówi, że jest mnóstwo studentów, którzy się źle zachowują. Mogę dostać stos za minus cztery prestiżu, albo ją olać. Oleję ją, bo szkoda tracić prestiż. A ten stos nie wiem, czy będę miał gdzie wstawić. Dobra, kolejny składnik. Ok, nowi studenci. Sporo, tym razem sporo, więc to jest pocieszające. Znowu z magii światła możemy wziąć coś. Łóżko medyczne, generuje złoto. Weźmiemy łóżko medyczne. Ono leczy i generuje złoto, może się przydać. Okej, a nie, tego do miksturki nie możemy wcisnąć, więc po prostu rozłożymy na czynniki pierwsze. Kusi mnie, żeby za złoto coś kupić, ale nie wiem, czy to nam jakoś dużo pomoże w tej chwili. Dobrze, że mamy te prywatne sypialnie, to myślę, że mocno pomaga tym studentom. Oni całkiem dobrze się trzymają. No. Okej, kolejny sezon się e, rozpoczął. Nowi stu- A, okej. Jest! Wreszcie mamy pierwszego paladyna. Świetnie. Zwiększa prestiż, który zdobywamy. Drugi paladyn, trzeci paladyn, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Teraz hero.
Wysoki kapłan. Dziecko ołtarza, kapłan. Hero. Strażnik wioski, strażnik wioski. Mag wioskowy. Dobra. To nie jest źle. Nowi studenci. Karty z magii światła. Relikwiarz. Dobra, magia z eventów może być. I teraz tak, z magii cienia możemy coś wziąć. E, łańcuchy. Będą się rzadziej źle zachowywali w danym pomieszczeniu. E, potrzeby nauczyciela w tym pomieszczeniu będą wolniej rosły. Weźmiemy łańcuchy. No co, takie jak inkwizycja to inkwizycja, nie? Łańcuchy tutaj pasują jak ulał. Z magii e, tajemnej mamy z kolei smoka, który niewiele się przyda. Nowe opcje, jeżeli chodzi o przyszłość, też średnio się przyda. Demonology Portal Magic. Nic tu się nie przyda. Dobra, weźmiemy to. Zbudujemy tutaj. A weźmy tego kurde dziadka i tyle. Nie jest źle. Z tymi paladynami nam się sprawa tutaj mocno wyjaśniła. Okej, ser możemy rozłożyć. Chłopi, co oni chcą? Znowu chcą, no, miksturkę na rozrodczość, że tak powiem. Ser rozkładamy. Więcej magii światła. Retribution się nie przyda. Stos. No dajmy ten stos. Jest go gdzie wstawić w razie co. I nowego domu nie zrobiłem w końcu, nie był potrzebny. Nowi studenci. O, ilu ich jest? O ja pierdzielę, no to to było niezłe. I co, udamy się do trolla znowu. E, znowu spróbujemy podbić jego wewnętrzny spokój. Niech sobie śpi. Niech sobie śpi. E, chyba kupię zaraz. Okej, czekajcie, tutaj dodamy. Miksturka do magii cienia się zrobiła. Podbijmy. Troll się przebudza. Dobrze, że tam się udaliśmy do niego. Wiecie co, zobaczmy. Minus sześćdziesiąt pięć. Nie jest źle, nie jest źle. Nawet przy kolejnym evencie się nie obudzi. E, Okej, to wrzucimy znowu do kotła. Chyba kupię jakąś kartę za złoto. Jak, jak nam się nabije tutaj tysiąc... O, spadło nam, bo kolejny sezon się zaczął. Nowi studenci. Sporo tych studentów. Znowu mamy y, right problems.
Zrobił coś paskudnego. I nie, nie czuję się za dobrze. Nic nie zrobię, to dostanę minus dziesięć do reputacji. Mogę stracić magię naturalną, zyskać reputację, zyskać prestiż. Zróbmy to, zróbmy to. Ser, wrzućmy do gara. A nie mogę? Mogę, mogę, dobra. Magia światła. Aha. To się przyda. To ulepszymy znowu budynek. Tak jest. Dobra, mamy tysiąc sześćset, zużyjmy. Magiczna zbroja. Mhm. Nie tracą tyle życia, co normalnie. Village Banner. Z chłopami nam to ulepsza reputację. I psychologa możemy tutaj, kurczę, dać. Nie, damy zbroję. Ona pasuje tutaj do wystroju. Okej, tu możemy ją wstawić. Do wystroju naszej uczelni, która jest taka mocno ukierunkowana na światło. Okej. Okay. Znowu udajmy się może do trolla. Znowu go uśpijmy troszeczkę. Nie jest to konieczne, ale zróbmy to. Nowi studenci. Siedmiu studentów nowych. No to jest impressive, nie? Okej, no to to rozbierzemy sobie na czynniki pierwsze. Znowu magię światła tutaj wyciągniemy. Stos, łóżko medyczne. Dobra, dajmy stos. Tylko czy ja mam gdzie wstawić? Tak, mam tam gdzie wstawić. Znowu kolejne składniki. Miksturka do cienia. Załadujmy kolejne składniki. Krypta. E, nekromancję usprawnia, nie przyda się. E, kanciapa tego. Demonologię. No to usprawnimy sobie kanciapę woźnego. Kanciapa woźnego służy do usuwania wandalizmu. Studenci, wiecie, jak oni są niezadowoleni, czy coś w tym stylu, to oni niszczą rzeczy i tak dalej. Czy jak są wilkołakami na przykład i tego typu rzeczy. Kolejny sezon. Paladyn kolejny. Kolejny. Kapłan. Vigilant. Paladyn. Dziecko ołtarza. Poszukiwacz przygód. Paladyn. Wilkołak paladyn. To jest fenomen, nie? Mag. Dziecko ołtarza. Dobra, nowi studenci. Coś tu inkwizycja od nas chce. <laughs> Mój drogi, e, e, heretycki mm, przyjacielu czarodzieju. Jaka przyjemność ciebie tutaj widzieć. E, Okej, podarunek. Magia światła. Prestige. Lightroom. Secret Halo. Lightroom, czy Lightroom to jest ten główny, jakby główne pomieszczenie, czy to jest w sensie do nauki magii światła, co by się przydało?
Weźmiemy to Secret Halo. A, to to. O, dobra, nieważne. Może być. Może być. Czyli Inkwizycja mnie lubi generalnie. No fajnie. Znowu ser. Nie mogę. No to rozłóżmy na czynniki pierwsze. Znowu możemy kartę wyciągnąć. Retribution, heroizm. Dobra, ulepszymy salę do heroizmu. Na pewno się przyda. I kupimy w sumie nową kartę. Mamy sporo złota. Witcher's Cut. Zmniejsza potrzeby. Refektarz. Yy, no jakby karmi. Konopi bed. <laughs> Canopy. Nie wiem, jak to się czyta. Daje złoto. To, to się przyda. Wiecie co? To się przyda. Damy to łóżko z baldachimem. Nowi studenci. sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięciu nowych studentów. Teraz w sumie do trolla się już nie muszę udawać. Z Inkwizycją mamy dobre relacje, z Gildią też, więc w sumie może do Royal, Royal Bastion się udamy i spróbujemy się tu dogadać. Polepszyć relacje, polepszyć relacje. Enjoy the hunt. Dobra. Zabierzemy na polowanie gościa. No cóż, na razie się nic nie dzieje, więc no okej, okay, dzieje, no nic się nie dzieje, więc no tyle mogę powiedzieć, że gierka jest niesamowicie przyjemna, bardzo, bardzo przyjemna, jest dużo opcji, nie jest taka pusta w środku, że tak powiem. Ja na razie wielu rzeczy jeszcze nie doświadczyłem, więc dla mnie nie jest powtarzalna, choć to jest drugie podejście, jakby drugą misję dopiero robię. Heroizm sobie ulepszymy. <clears throat> O, mogę magię... Nie, na razie nie. Ser, rozłóżmy na czynniki pierwsze. Jesteśmy blisko wykonania tych... To jest troszeczkę daleko jakby przed nami. Może zdążymy, miejmy nadzieję. I naprawdę jakby mogę z czystym sumieniem na razie polecić. Nie wiem, za ile chodzi na Steamie, chyba gdzieś koło siedemdziesięciu złotych, więc nie wiem, czy to jest jakby warto, czy nie warto. Trudno mi się tu wypowiedzieć, bo na razie za mało przy tej grze spędziłem jakby czasu. Nie wiem, ile właśnie, ile czasu ogólnie gra zajmie, nie? Bo to od tego tak jakby zależy cena. Darek na Discordzie ma fajny przelicznik, że cenę porównuje właśnie do godzin, ilu jakby spędzi przy grze. I to jest całkiem sensowny przelicznik. No to w tej chwili ciężko mi powiedzieć, jak to wygląda. Okej, udamy się do jamy trolla. Mamy dużo magii naturalnej, więc użyjemy tego. I uśpimy go na bardzo, bardzo długo, więc z nim mamy na razie sytuację bezpieczną. Mamy dużo studentów, chłopi. A, gildia, okej. Nie pomożemy chłopom, bo my trzymamy z gildią jednak. Z gildią poszukiwaczy przygód. Więc przykro mi. Moje gardło ledwo żyje. Pegas, Heroizm, Retribution. Okej, ulepszymy sobie halę do heroizmu po raz kolejny.
Mamy znowu do cienia miksturkę. Możemy wziąć karty z cienia. To jest dobre. To nie. To się też nie przyda. Więc weźmiemy to. To redukuje jakoś głód. Nie wiem dokładnie jak, czy coś w tym stylu. Nie jest to istotne w tej chwili. Vigilant, Librarian, Poszukiwacz przygód, Adventurer, Priest. Okej, to przerolujemy. To jest najgorsza rzecz, poza tym jak jest martwy. Więc przeroluj. O, i proszę. Ritual Master. Squire. I na razie tyle. Nowi studenci. Bardzo dobrze. Nowe karty. Magia święta. Nie, nie chcemy elfów studentów, więc do magii świętej tutaj sobie ulepszymy budyneczek. Jedziemy. tysiąc osiemset złota możemy spokojnie kupić nowe karty. Dormitorium. Nature Room. Hmm. Ulepsz, ulepszmy ten Nature Room. O ile ja go w ogóle mam. Mam. To ulepszmy. Troll. Troll się przebudza. No to nas jakby nie niepokoi w ogóle. W tej chwili. No, okej. To musimy porozkładać. Tutaj coś mamy. Znowu celebracja tego święta zimowego. Weźmy teraz kartę gift. Nie wiem, co to daje. Podarunek. Random mana kategorii pięćset. Super. Do magii światła nam dodało. Idealnie. Okej, uniwersytet. O, co to? Ja tego nie widziałem wcześniej. To jest wieża tego czarodzieja, którą odwiedziliśmy z podru- podru- poszukiwaczami przygód. Udajmy się tam, zobaczmy. O kurde. Kolejne multum treści, których nie widziałem wcześniej. Mogę wybrać studentów, których tam wyślę. O kurde, fajne. Wyślę kogoś z magii natury na pewno. Okej. Tylko jak to się wybiera? Bo ja, ja, czekajcie. Skill total. Ja przeciągnąć tego nie mogę. A, w ten sposób, dobra. O, ten jest dobry. Eris Lika, Likahor. On ma coś trochę z demonologii, z magii portali, protekcji i heroizm. Dobra, dajmy go. Co tu jeszcze? Ten też pójdzie. On jest, on jest młody i niedoświadczony, ale wiecie, wolę takich wysłać, bo chcę tych paladynów skończyć, nie? Ten quest z paladynami, więc wyślemy tego i wyślemy jeszcze tego. On jest niezadowolony, więc niech idzie. Na pewno mu się humor poprawi, nie? E, możemy zacząć przygodę. Zacznijmy przygodę.
Septimus, da, dawny mistrz magów Postumus, był paranoikiem. Jest pełna skarbów jego wieża, ale jest wiele pułapek, których jest szerzej. No cóż, ruszajmy naprzód. Notebook znaleźliśmy. Pamię- pamiętnik tego Archmage'a Septimusa. Zbudował wieżę dawno temu. Coś tam, coś tam. Bla, bla, bla. Co możemy zrobić? Combat. No to będzie nie, niekorzystne, bo tu mamy Arcane Elemental. O, to się przyda. Plane Telescope i Arcane Mana, Nature Mana. Dobra, weźmy to. Możemy iść dalej naprzód, ale zwiększy się zagrożenie, albo się wycofać. Idziemy naprzód. Biedni studenci, nie? Imprisoned Adventurer. Jego grupa została zaskoczona. Chcę, żeby go wypuścić. Możemy go wypuścić. Aha, możemy poszukać kogoś z kluczem. Gobliny i mroczny rycerz. Reputacja z adventurerami się powiększy. Nie bardzo jest to potrzebne. Możemy go olać. Olejemy go. Idziemy forward. Okej, wargowie. Nie widzieli mnie. E, mogę być uważny. Możemy ich ubić. Mamy pióro Feniksa, które nas pozwoli tutaj... E, idźmy dalej. Forward. Zobaczmy. Bart jest atakowany. Możemy mu pomóc. Musimy mu pomóc. Walczymy z goblinami i wargiem. Jakieś wydarzenie będzie. Stracimy prestiż. Goblins, they will... Okej, możemy ich po prostu przestraszyć. Przestraszmy ich. Bart, dziękuję nam. Szukał astralnego pianina. Potrzebuje pomocy. Pomóżmy mu. Reputacja u gildii. Dobra, pomóżmy mu. Let's get the piano. Znaleźliśmy pianino. Dwa... O kurde, tu jest jakaś walka nawet. Start battle. Czy ja mogę coś tu zaznaczyć? Nie. Mogę po prostu zacząć bitwę. Rzucili tarczę na siebie. E, czy oni w ogóle mają jakiekolwiek ataki?
Mm. To może być potencjalnie problematyczne. Eee, ciekawe, co, jak to się zakończy. Bo oni chyba nie są w stanie przebić się przez moją tarczę. Ale ja nie jestem w stanie zaatakować? dwadzieścia siedem pancerza gość ma. Ten ma czterdzieści siedem z tyłu. Eee, przyspieszę. Okej. A, patrzcie. O! Okej, jedna zginęła. Teraz naparzają gościa błyskawicami. Narzucali tarczy i naparzają gościa błyska-, błyskawicami. To jest smok w ogóle. Co? Zabili smoka. Healing, Bard Skin, Bark Skin, Phoenix Feather, Ancient Harp. Y, no. Harfa antyczna. Zagrożenie minus jeden. Dobra. Weźmiemy to pierwsze. I się wycofamy. Leave Dungeon. Dwóch zginęło. Many siedemdziesiąt naturalnej i, i, i tej Arcane. Prestige minus siedem. Reputacja w gildii minus siedemnaście. Plane Telescope raz jeden i mm, harfa antyczna. Ciekawa sprawa. Harfa antyczna. Okej, nie będą mieli jakby aberracji i yy, nie będą się źle zachowywać studenci w tym pomieszczeniu, więc no dajmy to tu. A to? Są w stanie przedłużyć studia o rok. Co jest ciekawym, ciekawą opcją. Ale tylko w tym pomieszczeniu. Nie mogę nigdzie indziej tego dać. Jest to ciekawa opcja na pewno, bo jest większa szansa zdobycia paladynów. Okej, odwiedziliśmy wieżę. Więc udajmy się teraz do bastionu, podbijmy trochę jakby przyjaźń z naszym królem tutaj. No i kończymy dzisiejszy odcinek. Spotkamy się w kolejnym i będziemy kontynuować naszą przygodę. Jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Myślę, że mamy sporą szansę zakończyć pozytywnie te trzy questy. Miejmy nadzieję, że tak to się uda. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.